Edward Żak, Wojskowe Zakłady Elektroniczne, doradca zarządu. Przedstawiamy wyrób, który chcemy pokazać również w tym roku na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego. Jest to trenażer. Trenażer systemu O P L, czyli obrony przeciwlotniczej, który w zasadzie w tej chwili został opracowany na potrzeby naszego głównego klienta, jakim jest Ministerstwo Obrony Narodowej, ale może być przedmiotem również eksportu. Trenażer T R I umożliwia ćwiczenie załóg systemów rakietowych, zarówno bezpośrednio podłączonych do trenażera, wtedy maksymalnie może ćwiczyć cztery zestawy rakietowe, natomiast jeżeli wykorzystamy stanowisko centralne dowodzenia, możemy wtedy wspólnie ćwiczyć z dwunastoma zestawami rakietowymi. Jest to sprawa bardzo ważna, ponieważ umożliwia zgrywanie wszystkich szczebli dowodzenia systemu O P L, czyli zarówno stanowisko dowodzenia, jak i załóg, które bezpośrednio znajdują się w zestawach rakietowych. Trenażer umożliwia nam po pierwsze symulowanie sztucznej sytuacji powietrznej, gdzie możemy zadawać do nawet kilkudziesięciu celów powietrznych i te cele powietrzne możemy również jakby programować, zadając im trasy, które mają pokonywać, wysokości, prędkości, a nawet, że te cele mogą się zbliżać do nas na przykład, czy znajdować w powietrzu w sytuacji zakłóceń różnego rodzaju, czy to szumowych, czy to impulsowych. Dodatkową zaletą również tego trenażera jest to, że możemy przyjąć informacje od, ze stacji relokacyjnej o rzeczywistej sytuacji powietrznej i na tą rzeczywistą sytuację powietrzną nałożyć sytuację wygenerowaną według własnego scenariusza, tak? Wtedy załogi mogą ćwiczyć jakby widząc y, sytuację powietrzną, która jest podawana do systemu rakietowego i mają przydzielane cele i mają te, za zadanie te cele zniszczyć. Oprócz tego trenażer umożliwia przeanalizowanie działania każdej załogi i uzyskanie efektów, przyjrzenie się ich pracy i na końcu wygenerowanie raportu, który pozwala ocenić stan wyszkolenia danej załogi. Ten trenażer ma taką przewagę w stosunku do powszechnie znanych trenażerów, które jakby symulują tylko rzeczywisty system na przykład rakietowy, że załogi znajdują się w realiach swojego sprzętu bojowego, w którym wykonują zadanie, natomiast sztucznie po prostu zadajemy im zadania do wykonania i możemy ocenić ich rezultaty. Po pierwsze, jeżeli wykorzystamy ten trenażer, to załogi systemów O P L mogą trenować w miejscu stałej dyslokacji, a więc Codziennie niemal mogą uczestniczyć w ćwiczeniu, nie potrzeba poligonu, nie musimy organizować wyjazdu zestawów na poligon, nie musimy angażować celi do tego poligonu. W związku z tym no, koszty będą na pewno z użyciem trenażera, koszty wyszkolenia załóg na pewno znacznie się zmniejszają. I to w sposób naprawdę zdecydowany, ponieważ no, praktycznie można powiedzieć, że codziennie na zestawie taki, który jest, rzeczywiście obsługiwany przez daną załogę, załoga może doskonalić swoje umiejętności. Oczywiście powstało, bo inaczej sobie trudno to wyobrazić, w konsultacjach z potencjalnym użytkownikiem, bo to on y, musiał wygenerować, czego by oczekiwał od y, tego urządzenia i po tym wszystkim został całkowicie wyprodukowany i dostarczony do sił zbrojnych. Wyrób jest praktycznie całkowicie polski. Są pewne komponenty, które są sprowadzone z importu, których w naszym kraju się nie produkuje. Niemniej jednak całe urządzenie jest dziełem konstruktorów i pracowników Wojskowych Zakładów Elektronicznych w Zielonce.